Przed materiałem mamy pytanie do Was. Ile macie obecnie średnio klatek na sekundę na nowych mapach, takich jak na przykład Tuscan? Może i Valve w kwestii aktualizacji dziesięciolecia CS:GO kompletnie się nie popisało, jednak jedna ważna kwestia nie umknęła uwadze społeczności. Od okolic lipca mogliśmy zauważyć zdecydowany skok banów w Counter-Strike'u, jednak w tamtym okresie traktowaliśmy to jako coś normalnego. Często było tak, że mieliśmy jakieś skoki, a później wszystko wracało do normalności. I codziennie takich banów mieliśmy może ze 100-200. Teraz jednak jest inaczej. W zasadzie od 2 miesięcy Valve banuje ogromną ilość użytkowników, co możemy zobaczyć na wykresach, które pewnie wyświetlają wam się w tej chwili na ekranie. Ostatnio na początku września ponownie mieliśmy spory skok. Jak poinformował Gabe Follower, na ten moment Valve zbanowało ponad 140 tysięcy użytkowników, biorąc pod uwagę statystyki od 14 lipca do dzisiaj. To naprawdę wielka liczba i szczerze nie zdziwiłbym się, jakby Valve tak solidnie brało się za cheaterów, żeby w trakcie jakichś większych zmian, jakie nadejdą, nowi gracze albo ci powracający nie zniechęcili się po kilku meczach, tylko zostali na dłużej. Ta teoria wydaje się być całkiem realna. Pytanie tylko, jaką tak naprawdę aktualizację otrzymamy gdzieś w końcówce tego roku. Może się skończyć na zmianie nazwy na po prostu Counter-Strike'a i dodanie nowej. Jeżeli ktoś nie wie, Skyen to polski youtuber, który w dużej mierze znany jest z jego ciekawych filmów z Counter-Strike'a. Na jego kanale widnieje ostatni film z 20 listopada 2018 roku. Od czasu do czasu wrzucał potem story z tworzenia muzyki. Później wyszły na światło dzienne nowe fakty, że Skyen przebywa w szpitalu psychiatrycznym i ogólnie, że jest w bardzo słabej kondycji psychicznej. Robił też niepokojące streamy na swoim Instagramie. To tak w bardzo dużym skrócie, teraz wrzucił film na swojego Instagrama, który ma prawie 30 minut i szczerze nie wiem, co o tym sądzić. Mówi tam m.in. o tym, że odzyskał świadomość i że kontrolują nami siły wyższe. Ponadto stwierdził, żeby nigdy nie polegać na losowości i się jej wystrzegać. Tym samym żałował otwierania skrzynek i sam namawiał, żeby tego nie robić. Ogólnie głównie mówił o tym, że ktoś nami steruje i że nie jesteśmy sami na planecie. Jest to ogólnie niepokojące, ale też w jakiś sposób ciekawe do posłuchania. Na pytanie o to, co z jego zdrowiem, on sam podkreślił, że nie wie. Mam nadzieję, że uda mu się poukładać wszystko w głowie i będzie żył tak, żeby był po prostu szczęśliwy. Ostatnia aktualizacja, tak jak informowaliśmy w poprzednim odcinku, dotyczyła zmian na kilku mapach: Anubis, Black Eye, Cascade i Ember. Najwięcej z nich doszło zdecydowanie na Anubisie, które miejmy nadzieję ulepszą jeszcze te lokacje, bo szczerze mówiąc na ten moment jest dla mnie jedną z ulubionych map w CS-ie. Odchodząc jednak od tematu lokacji, serwis Boob zauważyło ciekawą kwestię w changelogach. Jak podkreśliło Valve, ulepszyli oni startowanie CS:GO i tym samym zmniejszyli czas włączania się gry. Pewnie jakaś część z was wie o tym, że Counter Strike włącza się naprawdę niekiedy całkiem długo.
Po tej aktualizacji jednak powinno pójść to o wiele sprawniej. Jest to dla niektórych ważna kwestia, bo nie będą musieli się tak męczyć i czekać nie wiadomo ile. Wczoraj rozpoczęły się otwarte kwalifikacje do ESL Challenger Rotterdam, w których brało udział sporo polskich ekip. Ostatecznie najdalej doszli gracze Ungentium i Los Kogutos. Niestety nie udało im się dostać do drugiego dnia kwalifikacji. Szkoda, jednak Polacy będą mieli jeszcze jedną szansę. Druga tura rusza już 10 września. Ogólnie do tego turnieju zaproszeni są już gracze ENCE, MOUZ, Movistar Riders oraz Outsiders. Jak informuje zarówno strona Dexerto i HLTV, Blast podobno ma być organizatorem pierwszego Majora, który odbędzie się w 2023 roku. Oczywiście nic nie jest póki co potwierdzone, choć przecieki doszły do nas z naprawdę wiarygodnego źródła. Szczerze, jakość Blasta plus takie wielkie wydarzenia jak Major to może być jedno z najlepszych takich eventów w historii Counter-Strike'a. W dodatku te zawody mają odbyć się w samym sercu Francji, Paryżu. Fanów z tego kraju nie brakuje, miejsca na zorganizowanie czegoś takiego również. Nic tylko czekać na oficjalne komunikaty. Te wydarzenie ma mieć miejsce w maju między 8 a 21. O wszystkim, co z tym związane, oczywiście będziemy informować w naszym Discordzie, którego macie w opisie i komentarzu. Poznaliśmy już oficjalnie drużyny, które zostały zaproszone na turniej Elisa Invitational Fall 2022. Wśród nich mamy m.in. Team Finest z Hadesem na pokładzie. Patrząc na te zespoły, poziom będzie niezwykle wyrównany. No i tak na koniec tego newsa warto jeszcze wspomnieć, że w pierwszej dziesiątce graczy z najwyższym elo w Europie mamy aż dwóch polskich zawodników, z czego Dycha znajduje się na najniższym stopniu podium. Pierwsze miejsce na tę chwilę zasłużenie należy do Moneziego z formacji G2. Ninjas in Pyjamas zrobiło wczoraj zmianę, której wydaje mi się nikt się nie spodziewał. Do ich składu dołączył Aleksib, tym samym zajmując miejsce Plopskiego. Dzięki temu drużyna przechodzi na język angielski, będą mieli dużą zmianę stylu gry. Niektóre ich role się pokrywają, a NIP wciąż nie ma prawdziwego snajpera. Szczerze, każdy jest bardzo sceptycznie do tego nastawiony i nie ma co się dziwić. Jak możemy się dowiedzieć z witryny Epic Plays, Polska zakazuje wjazdu Rosjanom do kraju i będzie to obowiązywało od 19 września. Istnieje zatem prawdopodobieństwo, że na IEM-ie w Katowicach nie zobaczymy wielu świetnych zawodników. Zdecydowanie pokrzywdzone zostaną formacje Navi, G2, OG, a odpuścić te rozgrywki mogą Cloud9, Outsiders czy też Team Spirit. No i tak na koniec dwie szybkie informacje. IEM China, który miał się odbyć w grudniu, został odwołany przez trudności w zorganizowaniu tam takiego eventu, głównie przez pandemię. No i Polska Liga Esportowa zapowiedziała nowy format rozgrywek. Ambasadorem tego wszystkiego został Lord, jeden z legendarnych polskich graczy i obecny trener Counter-Strike'a. Polegają one na tym, że będziemy mieli regionalne kwalifikacje i najlepsze zespoły z danych województw staną do walki w finałach takich ogólnopolskich. Kwalifikacje będą miały miejsce 24 września. Według plotek Minis już wkrótce ma dołączyć do Illuminar Gaming jako główny trener. Tym samym Hyper zajmie się projektem Scout. Co ciekawe, eliminacje do tego zespołu odbyły się na stadionie Legii.
Valve ma dla społeczności kolejne świetne usprawnienie na Steama. Otrzymaliśmy rozbudowane centrum tematyczne. Dzięki tej opcji jesteśmy w stanie w o wiele prostszy sposób znaleźć grę, która może nas zainteresować w danej kategorii. Od teraz będą pojawiać się tam ogólne gatunki takie jak RPG, aż po bardziej szczegółowe jak na przykład roguelike i akcji. W poszczególnych kategoriach zobaczymy też rekomendacje prosto ze Steama, w co najbardziej opłaca się zagrać. Ogólnie więcej o tym możecie przeczytać na gry online, link jak zawsze pozostawiamy w opisie.
Chodź.
Leży.
Nie wiem, znowu się zaczynamy kłócić.
Nie zdążyłem zaplantować. Kurwa! Pół sekundy mi brakowało.
Po prawej ciu.
Nice, kurwa, ale zjebali, jama jedna.
This is the best what we're doing in this round. Last is kurwa long. With AWP probably.
I get you.
Let's go.
Super. Ale dobra.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia, jak macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale było na tyle. Pamiętajcie o naszym kodzie na HLK, tym samym wspieracie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami. Ninja Swim Pyjama zrobiła